To była ostra dogrywka. Andrzej Kasiura obronił swoje stanowisko burmistrza Krapkowic, wygrywając z Maciejem Sonikiem 502 głosami mieszkańców wiosek. Wielka zmiana czeka natomiast Strzeleczki, gdzie Marek Pietruszka nieoczekiwanie pokonał Bronisława Kurpielę, wójta z 24-letnim stażem. W gminach naszego powiatu w minionych dniach odbywały się sesje rad gmin i miast oraz powiatowa, podczas których zaprzysiężono nowych radnych. Nieoczekiwana zamiana miejsc, tak można krótko określić to, co stało się na pierwszej sesji nowo wybranej Rady Powiatu, jaka odbyła się 28 listopada. Starosta Sonik i jego dotychczasowa zastępczyni zamienili się fotelami. Rada ukonstytuowała się, rajcy odebrali zaświadczenia o wyborze oraz złożyli uroczyste ślubowanie. Okazało się, że zamiast 19 zrobiło to tylko 17 osób.
Sądzę, że nie może być tak, że zawiązaliśmy koalicję przeciw komuś i na pewno nie przeciwko kolegom z mniejszości niemieckiej. Chcemy współpracować i tak na pewno będzie. To nam się udawało przez ostatnie 4 lata, że w istotnych sprawach, to znaczy dobrych dla rozwoju powiatu krapkowickiego, dobrych dla jego mieszkańców, nie było różnic. Potrafiliśmy wspólnie głosować razem. A że będziemy się różnić, zwłaszcza w sprawach budżetowych, to nawet wewnątrz koalicji są zwykle różnice zdań.
W środę 26 listopada odbyła się pierwsza sesja Rady Gminy Walce w nowej kadencji. Samorządowcy zostali zaprzysiężeni, wybrano również nowego przewodniczącego Rady w postaci Józefa Nosola. W Radzie zasiadło 7 rajców z poprzedniej kadencji oraz 8 debiutantów. Obrady rozpoczął radny senior Franciszek Siwy. Złożenie ślubowania oraz wybór prezydium były głównymi punktami pierwszych obrad nowo wybranej Rady Gminy Strzeleczki. Nową przewodniczącą została Brygida Więcek, a jej zastępcą wybrano Włodzimierza Wolnego. Inauguracyjne spotkanie radnych, które odbyło się w poniedziałek 1 grudnia, początkowo prowadził radny senior Edward Wingert. Podczas pierwszego posiedzenia nowo wybranej Rady Miejskiej w Zdzieszowicach wybrano jej nowe władze. Zgodnie z przedsesyjnymi przypuszczeniami nowym przewodniczącym Rady Miejskiej został Edward Paciorek, zaś jego zastępcą Zbigniew Józefiok. Inauguracyjna sesja odbyła się w czwartek 27 listopada. Podczas niej radni złożyli oficjalne ślubowanie. W piątek 28 listopada odbyła się pierwsza sesja Rady Miejskiej w Gogolinie w nowej kadencji. Samorządowcy zostali zaprzysiężeni, wybrano również nowego przewodniczącego Rady w postaci Piotra Czoka. W Radzie zasiadła piątka rajców z poprzedniej kadencji i aż 10 debiutantów. W czwartek 27 listopada nowo wybrani rajcy spotkali się na obradach pierwszej sesji kadencji 2014-2018. Najważniejszą decyzją, jaką podjęli, był wybór nowego przewodniczącego Rady. Kolejna sesja odbyła się po tygodniu, 4 grudnia. Zaprzysiężono na niej na drugą kadencję burmistrza Andrzeja Kasiurę. Radni wybrali także przewodniczących Komisji Stałych Rady Miejskiej oraz przedstawicieli krapkowickiego samorządu w związkach międzygminnych. Szczegóły we wtorkowym wydaniu Tygodnika Krapkowickiego.
Cztery narodowości spotkały się w Walcach 29 listopada podczas tradycyjnego koncertu adwentowego. W waleckim kościele w dniu rozpoczęcia oczekiwania na święta Bożego Narodzenia odbył się tradycyjny koncert adwentowy z udziałem muzyków z Niemiec, Austrii, Czech oraz Polski. Podobne koncerty na linii Berg-Walce-Berg odbywają się już od 14 lat, co roku w innej gminie partnerskiej. W tym roku zaszczyt goszczenia zagranicznych muzyków przypadł gminie Walce. Przed licznie zgromadzonymi w kościele słuchaczami wystąpili austriacki chór męski Sänger Runde Berg, chór młodzieżowy z niemieckiego Bergu Perlenset, Schwarzach Musikanten również z Niemiec, Dagmar Grobarowa z mężem Martinem Grobar z czeskiej Malej Morawki oraz w roli muzycznego gospodarza Orkiestra Dęta Gminy Walce na czele z dyrygentem Markiem Śmiechem. Magia i śmiech wypełniły w sobotni wieczór 29 listopada Gminne Centrum Kultury w Gogolinie podczas tegorocznych Andrzejek. Wieczór pełen magicznych zdarzeń rozpoczęto od poczęstowania gości upieczonymi babeczkami, w których znajdowały się wróżby na nadchodzący rok. W jednym z 300 ciastek znajdowało się podwójne zaproszenie na gogoliński Sylwester. Oprócz słodkiego poczęstunku oraz wróżek przepowiadających przyszłość z magicznej kuli, atrakcją wieczoru był występ kabaretu pod Wyrwigroszem, który bawił zgromadzoną publiczność do łez.
No, dobra, bo ty się zdaje język, czy ty jakiś markotny jesteś?
Nie, dobrze jest.
Dobrze jest.
Niedobrze wszystko.
<laughs>
Pewnie była jakaś mała kłótnia po drodze.
Ciekawe o co?
Zaraz się dowiemy.
Co się martwisz, co się smucisz, ze wsi jesteś, na wieś wrócisz. No. Napijesz się wódki, to się rozweselisz.
Tak jest.
<laughs>
Jerzyk dzisiaj nie pije.
A co się stało?
Nic się nie stało, po prostu jesteśmy samochodem.
Samochód można zostawić, mówię.
Żeby ukradli, tak?
Dzieci ukradną.
Nie ukradną, Marzenka, to jest podwórko przecież zamykane na klucz. Zostawi na noc, napije się, rano wytrzeźwieje, przyjdzie po samochód.
No i taksówką pojedziemy.
No.
O, nie po to, żeśmy samochód na raty kupowali, żeby teraz jeszcze pieniądze na taksówki wydawać.
No i masz.
Nie no, ale słuchajcie, no przecież nawet jak się po kielichu pojedzie, to na bocznych nie stoi.
No, na bocznych nie stoją.
Już raz ci zabrali prawo jazdy.
A to na głównym.
Jerzyk dzisiaj nie pije. Z takim programem wystąpił w niedzielne popołudnie 30 listopada w Krapkowickim Domu Kultury Kabaret Moralnego Niepokoju. Znani polscy komicy rozśmieszali swoimi skeczami nie tylko licznie zgromadzoną publikę, ale również siebie, często bawiąc się wymyślanymi na poczekaniu tekstami. Publika żywo reagowała na każdy skecz, nagradzając kabareciarzy gromkimi brawami.
Piłka nożna to sport dla debili.
To dziadek powinien być królem strzelców.
Ścieżce baranie się pisze przez Z kropką. Gdzie? Ścieżka Z? Ścieżka Z? Ja już się dawno pogodziłem z tym, że ty nie dostaniesz Nobla. Teraz walka idzie tylko o to, żebyś umiał samodzielnie odgonić dzikie zwierzęta. Żebyś umiał podnieść kij i nim machać naokoło. No, ułóż zdanie ze strony ścieżce.
Jakie?
Jakie? Nie wiem jakie. Jakie? Coś chodzi po ścieżce.
Co?
Nie wiem co, no jakieś zwierzę.
Jakie?
Na przykład baran. Baran chodzi po ścieżce. Twój odpowiednik w świecie zwierząt. Twój wełniany kuzyn.
A może być żaba?
Dlaczego żaba?
Mniej liter, mniej pisania, szybciej skończę. O, i może zdążysz na mecz.
Widzę, że w tym pustym saganie jakaś jedna komórka mózgowa ma dzisiaj dyżur.
Kochani, dziękujemy wam bardzo serdecznie, żeście wpadli na nasz występ. Powiem więcej, wpadajcie, kiedy chcecie. Życzymy wam wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, dużo palenia.
Po co wam zależy, gdzie wam się śpieszy, a może tego wam teraz brak? Właśnie tego może to jutro się nie powtórzy. Może tę chwilę śnieg tak zapruszy, że zginie po niej najmniejszy ślad.
W Gminnym Centrum Kultury w Gogolinie odbyło się 1 grudnia spotkanie z Marią Czubaszek. Autorka promowała swoją najnowszą książkę. Spotkanie ze znaną z radia i telewizji autorką tekstów satyrycznych, scenarzystką i dziennikarką przebiegało w niezwykłej atmosferze. Publiczność bawiła się znakomicie, słuchając dowcipnych monologów autorki. Maria Czubaszek wiele uwagi poświęciła twórczości radiowej i telewizyjnej. Opowiadała o kulisach powstawania swoich książek, które napisała wspólnie z Arturem Andrusem, a także o zaskakujących sesjach fotograficznych i życiu prywatnym. Bardzo licznie zgromadzona publiczność nie szczędziła autorce braw i wyrazów sympatii.
Bo ja byłam przy tych rozmowach, jak przychodził Artur, no i siedzieliśmy razem we troje. No i Karola w przeciwieństwie do mnie lubił wspominać, tak coś gadał o młodości, o piwnicy tam pod Baranami, bo on się też urodził w Warszawie, ale wychowywał w Krakowie. Ja tak co jakiś czas mówiłam, nigdy mi nie mówiłeś. On mówi, pewnie, że ci nie mówię, bo ty nie słuchasz. Powiedział tak. Ale potem powiedział, miał nadzieję, że nie słucham, ale że wezmę książkę i przeczytam. A ja nie. No przecież nie dosyć, że sama mówiłam te głupoty, to teraz będę o sobie czytała.
Do tego stopnia, że zanim z wydawnictwa dostałam, kiedyś był taki moment, że nie miałam w domu ani jednej książki, a taka pani znajoma doktor, a zwłaszcza z panią doktor dobrze, warto dobrze żyć, powiedziała: Pani Mariu, mam nadzieję, że dostanie od pani książeczkę, a ja nie miałam. Więc poszłam do Empiku i daję państwu słowo honoru. Weszłam i się wstydziłam spytać, bo tak niektórzy mnie poznają po tego w Warszawie, tam, a to w tych telewizjach jestem, więc tak pod górnikiem, tak tyle tych książek jest, szukam, szukam. I tak podeszłam do tej pani, ale żebym się zaraz, to nie powiem o sobie, tylko proszę pani, czy jest taka książka Artura Andrusa? Ta pani tak na mnie patrzy, mówi, a czy to nie jest z panią przypadkiem? Ja mówię, no tak, wie pani, zabrakło. Żebym się pomyśli, że ja jestem idiotka, sobie kupuję przy łóżku sobie i czytam wieczorem, i czytam. Naprawdę ja po prostu uważam, że jak się napisało, tak uważam, to jest więcej osób pisze niż czyta niestety. Taka jest prawda.
Przeboje zespołu Pink Floyd podczas koncertu w Zdzieszowicach zabrzmiały w sobotę 29 listopada. Zespół Sparbricks jako jeden z pierwszych polskich wykonawców zaczął śpiewać piosenki tej legendarnej grupy. Zespołowi na scenie towarzyszyła grupa młodzieży śpiewająca w Krapkowickim Domu Kultury. Zespół nie tylko wykonał legendarne kawałki Pink Floyd, ale przygotował cały spektakl z multimedialnymi projekcjami włącznie.
Imex piechota mo wągiel ze złota.
Piechota ma wągiel ze złota.
Opole.
454 31 41.
No i zaczęło się. Mamy za sobą inauguracyjną kolejkę futsalowej Ligi Tygodnika Krapkowickiego, w której nie brakowało pięknych bramek, efektownych dryblingów i niespodzianek. Do historii ósmej edycji halowych zmagań już przeszli Paweł Sendecki z ekipy Polszo Komule oraz Kamil Jakubczak z Górnika Januszkowice. Sendecki w potyczce z gogolińskim Centrexem jako pierwszy w bieżących rozgrywkach wpisał się na listę strzelców. Dokonał tego w czwartej minucie spotkania. Strzeleckie show zafundował kibicom Kamil Jakubczak. Łatwego zadania nie miał, bo naprzeciwko stanął zespół, który będzie się liczył w końcowym rozdaniu FC Sharks Maszestow. Pierwsza kolejka obu lig naszej futsalowej zabawy okazała się bogata w zdobycze bramkowe. Łącznie padło aż 37 bramek, co daje imponującą średnią, nieco ponad 6 goli na mecz.
Tygodnik Krapkowicki. Masz chwilę? Sprawdź, co u ciebie i u nas słychać.